Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Konarzewska-Żuczek, a dzisiaj naszym gościem jest pani profesor Aneta Rajza-Hermajewska. Dzień dobry pani profesor.
Dzień dobry.
Profesor UKSW, katechetyk. Tematem naszej rozmowy będzie temat rozmowa z dzieckiem na tematy religijne. Temat dla rodziców dzieci, które chodzą do klasy pierwszej szkoły podstawowej. Pani profesor, rozmowa z dzieckiem na tematy religijne. No w dzisiejszych czasach to jest trudny temat rozmowy, szczególnie, że jeszcze niedawno mówiło się, że na religię przestają chodzić dzieci w liceum, a teraz coraz częściej słyszymy, że i szkoła podstawowa jest dotknięta tym problemem i już te małe dzieci no, tematy Pana Boga omijają szerokim łukiem, że się tak kolokwialnie wyrażę. No ale niemniej jednak wierzący rodzic odczuwa tą wewnętrzną nawet potrzebę rozmowy ze swoim dzieckiem na te tematy. Kiedy więc zacząć takie rozmowy z dzieckiem?
Ja bym nawet powiedziała, że <clears throat> tutaj mamy dwie ważne sprawy, o których trzeba pamiętać jako rodzice. W ogóle rozmowa z dzieckiem, bo też mam wrażenie, że dzisiaj w naszym świecie mamy tak dużo do robienia, dzieci mają tak dużo do robienia, że mało tego czasu zostaje na rozmowę właśnie, na po prostu porozmawianie, co było danego dnia, co słychać, jak się czujesz. Dlatego generowanie tego czasu na rozmowę jest w ogóle bardzo istotne i wśród tych przeróżnych rozmów nie może zabraknąć też rozmów na tematy religijne. Dlatego, że my zazwyczaj rozmawiamy ze sobą o tym, co jest ważne i nie może zabraknąć tematów Pana Boga, bo przecież Pan Bóg jest dla nas ważny, więc też nawet jeśli takie tematy by się nie pojawiły przez dziecko zadawane, poruszane, to nawet też bym proponowała, żeby rodzice niejako sprowokowali pytania o Pana Boga, żeby to rodzice byli tymi, którzy zachęcą. Może nie tak od razu wprost, może na zasadzie, że to chodź teraz porozmawiamy o Panu Bogu, ale na przykład kiedy przygotowujemy się do świąt, no to też kwestia poruszania tych tematów, dlaczego, co świętujemy, w jaki sposób się będziemy przygotowywać, ale też chociażby, skoro tu już była mowa o lekcjach religii w szkole, to nawet takie podpytanie, co było na religii w szkole, już też będzie znaczące, bo czasami jest tak, że pamiętajmy, zwłaszcza na poziomie szkoły podstawowej, no jednak ten udział dziecka w lekcjach religii będzie zależał od rodzica. Jak rodzic zapisze dziecko, to dziecko będzie chodziło. Oczywiście z czasem być może będzie się buntowało na zasadzie, że inni nie chodzą, a dlaczego ja muszę, ale to też znowu jest okazja do rozmowy. Także jak dziecko chodzi na lekcje religii, to też mamy pewne płaszczyzny takie do wykorzystania w tych tematach religijnych i warto być na bieżąco w tym, co się dzieje. My dziś mamy jeszcze może tyle łatwiej jako rodzice, że możemy podglądać, jak ten proces dydaktyczny wygląda w szkole, dlatego że są dzienniki elektroniczne bardzo często w szkołach, więc też warto być tam w kontakcie, zwłaszcza że niektóre serie podręczników nawet oferują takie bardzo konkretne pomoce, jak wysyłanie do rodziców zagadnień zbieżnych z tym, czego się dziecko na danej lekcji uczyło, na lekcji religii. Oczywiście nie każdy być może katecheta używa takich narzędzi, takich pomocy, ale to też jako rodzice mamy prawo podpytać nauczyciela religii o to, jaki dział jest obecnie poruszany, co jest omawiane, żeby też to było taką płaszczyzną, żebyśmy też tak naprawdę mieli okazję się być może przygotować zawczasu do takiej rozmowy, kiedy już ona nastąpi. Także co do rozmowy, absolutnie jest ona konieczna, na tematy religijne również. I zarówno te tematy podejmujemy, które dziecko samo wydobywa, bo przecież tak czasami jest, że powiedzmy nawet na lekcjach religii być może katecheta podejmuje jakieś tematy, które dziecko szczególnie albo zainteresują, albo wręcz wzbudzą jakieś oburzenie, niezgodę, bo coś, co do tej pory dziecko znało, różni się od tego, o czym była mowa na religii. Więc też bądźmy gotowi na to, że wtedy nas może o to zapytać, jak to wygląda. No chociażby ja ostatnio usłyszałam wprawdzie od młodszej dziewczynki niż klasa pierwsza, ale to już lada chwila będzie klasa pierwsza, bo w przedszkolu dziewczynka zapowiedziała, że jak tak słucha, o czym sobie mówimy, to ona poprosi mamę, żeby zapisać się do kościoła. <laughs> Więc podpowiedziałam oczywiście, że nawet nie trzeba zapisywać się, można po prostu pójść prosto do kościoła bez zapisów. Ale to też pokazuje, że niektóre dzieci, i to też mówią często swoim katechetom, mają takie pragnienie, żeby pójść do kościoła, żeby wiedzieć, o czym się mówi. Nie tylko słuchać na religii, ale doświadczyć tego, o czym jest mowa. Więc też z jednej strony dziecko może zwracać się z prośbą do rodzica, do rodziców o to, żeby pewne tematy były poruszone, żeby coś mu wyjaśniono, czemu na przykład dawno nie byliśmy w kościele. <laughs> Albo jeśli chodzi o tych rodziców bardziej świadomych w przeżywaniu swojej wiary, to też mogą być konkrety związane właśnie z byciem w kościele, bo przecież sama droga powrotna z kościoła to jest świetna okazja do rozmowy o tym, o przebiegu liturgii, o Ewangelii danej niedzieli, podobnie wszystkie uroczystości, święta, które przeżywamy, a nawet też daleko szukać pewne elementy naszego wystroju domu. To też jest często okazja do tego, żeby porozmawiać na temat religijny, czy też powiedzmy wspólne wyjście na cmentarz, powrót z cmentarza, to też od razu skłania do tego, żeby troszeczkę przedłużyć tę chwilę przeżywania swojej wiary właśnie w formie rozmowy.
Mhm. No, wszystko wygląda fajnie, ale sama z doświadczenia rozmów z dziećmi wiem, że nie zawsze znamy odpowiedź na pytanie zadane przez dziecko. No i co wtedy? Jak dziecko zada pytanie trudne dla nas, nasza wiedza religijna jest mała, no taka jest prawda. Co wtedy? Jak wybrnąć?
Przede wszystkim nie udawać, że wiemy, jeśli nie wiemy, ale też ja bardzo zachęcam do tego, żebyśmy odbijali trochę piłeczkę i pytali, a ty jak myślisz? Dlatego, że i w szkole, i w domach mam wrażenie, że czasami jest przeakcentowanie roli pytań zadawanych komuś po to, żeby z niego wydobyć pewną wiedzę. Oczywiście to jest bardzo istotne, ale też bardzo dydaktycznie pożyteczne, także w tej sferze religijnej, będzie skłanianie do zadawania pytań, tak żeby dziecko pytało też samo siebie, nie tylko dookoła, bo być może już ma swoje przemyślenia, a tak często bywa w przypadku dzieci, że dziecko, które o coś pyta, już o tym myślało, już ma jakieś swoje pierwsze przemyślenia w tym kierunku, więc warto podpytać je, dlaczego o to pyta, albo a jak ono sądzi. Tym bardziej, że czasami, no jeszcze tym bardziej na poziomie klasy pierwszej szkoły podstawowej, bywa tak, że dziecko nieco inaczej sformułuje swoje pytanie, niż rzeczywiście coś go interesuje. Więc też, żebyśmy wiedzieli na pewno, o co mu chodzi, temu naszemu dziecku, warto dopytywać, warto pytać dlaczego, skąd takie pytanie i o co mu właśnie, jak ono sądzi, jaka jest odpowiedź, bo to też może być od razu taki szerszy punkt zaczepienia dla nas, więc zapytać, a jak ty sądzisz, a ewentualnie przyznać się, jeśli nie wiemy, że no nie wiemy, ale dobre pytanie, chętnie też razem może poszukajmy, nawet może od razu odłóżmy to, co robimy, jeśli jest taka okazja oczywiście, i poszukajmy. Najprościej pewnie w internecie, ale też pamiętajmy, że są konkretne strony, które nam taką pewną wiedzę mogą przekazać. Zawsze też możemy liczyć na wsparcie katechetu, więc też nie bójmy się pytać ich, czy księży z naszej parafii, jeśli mamy znajomych księży, jeszcze innych, to też innych księży, więc też pamiętajmy, że nie jesteśmy sami jako rodzice w tym udzielaniu odpowiedzi, a wręcz mamy prawo oczekiwać wsparcia choćby ze strony Kościoła instytucjonalnego.
To kontynuując to, co pani profesor zaczęła mówić, jak w takim razie rodzic może, powinien przygotować się do takich rozmów? Czy w ogóle powinien się przygotowywać, prawda, do rozmów trudnych na tematy religijne?
Na pewno sporą pomocą dla rodzica może być to, jeśli w ogóle na bieżąco śledzi to, czego dziecko jest uczone. Jeśli więc chociażby zagląda do zeszytu do religii, jeśli przegląda książkę do religii, jeśli taka jest używana, więc już samo to będzie pomocne, ponieważ będzie znał zagadnienia poruszane przez katechetów w szkole.
Mhm.
Będzie więc też mógł niejako wyprzedzić ten tok rozumowania dziecka i przygotować na takie tematy z jego perspektywy być może trudniejsze. Dziś też jest bogata oferta publikacji religijnych i dla dzieci, co też warto znać, dlatego że już sama publikacja dla dzieci, czy to książka, taka publikacja zwarta, czy nawet też czasopismach dla dzieci, które są o profilu katolickim, one są nam w tym pomocne, że możemy na ich podstawie poznać pewną terminologię, styl, w jakim rzeczywiście warto do dziecka na tym poziomie jest mówić. Bo ja też rozumiem, że czasami rodzice unikają rozmów na temat religijny z różnych powodów, między innymi dlatego, że nie do końca czują się kompetentni, albo też bywa tak, że oni sami nie wiedzą, jakim językiem posługiwać się w w tych tematach. I bywa niestety, że to jest język tak bardzo abstrakcyjny, tak bardzo daleki od języka dziecka, od pojmowania przez dziecko pewnych kwestii, że dziecko nawet jeśli usłyszy odpowiedź, to kompletnie jej nie zrozumie i zostanie z tymi swoimi pytaniami i pomyśli nawet sobie, że no w sumie to nie warto pytać rodziców, bo i tak to, co powiedzą, to niewiele mu wyjaśnia, więc gdzieś indziej albo zapyta, albo poczeka z tymi pytaniami, aż samo będzie mogło znaleźć odpowiedzi, więc warto się przygotowywać do tych pytań, do tych rozmów, choćby właśnie przez tę bogatą ofertę adresowaną i do samych dzieci, ale i dla rodziców, choćby takie podcasty jak nasze, ale też innego rodzaju pomocy, które w przestrzeni elektronicznej możemy znaleźć, też czy to jakieś wywiady, czasopisma też o profilu katolickim dla rodziców, strony w internecie, ale też tak naprawdę sięgajmy też po takie pomoce, można powiedzieć, bardziej już skoncentrowane na tym katechetycznym przekazie, chociażby takie katechizmy dla dzieci, które dziś są wydawane, dlatego że jest przebogata oferta katechizmów, które chociaż zachowują tę formę klasyczną katechizmu pytań i odpowiedzi, to jednocześnie nie są to pytania i odpowiedzi, które być może nasi dziadkowie jeszcze mieli, czy nasi rodzice, kiedy się sami do pierwszej komunii przygotowywali, kiedy chociażby było pytanie, kim jest Bóg? I odpowiedź, Bóg jest duchem nieskończenie doskonałym. <laughs> Więc dzisiejsze katechizmy, zwłaszcza te dla dzieci, czy dla rodzin nawet, bo i takie propozycje mamy, te dzisiejsze publikacje operują językiem dużo bardziej konkretnym, bardziej adekwatnym do takiego dziecka z klasy pierwszej szkoły podstawowej.
Ale jednak wykształcenia teologicznego nie trzeba mieć, żeby z dzieckiem rozmawiać, mam nadzieję.
No nie trzeba, chociaż też nie ukrywam, że kiedy pracuję z naszymi studentami na Wydziale Teologicznym UKSW, to zawsze też zachęcam innych studentów, nawet tych, którzy nie myślą o przyszłości katechetycznej wprost w postaci nauczycieli religii, zachęcam do tego, żeby wszyscy studenci teologii, skoro już są na takim kierunku, żeby korzystali z zajęć chociażby z dydaktyki katechetycznej, z metodyki katechetycznej, z katechezy dzieci, bo przecież to są przedmioty, które przygotowują do tego bycia również pierwszym katechetą, czyli rodzicem. Więc też zwracam uwagę na to, jak przydatne będą te przedmioty w przyszłości, kiedy to właśnie twoje dziecko cię zapyta o to, na przykład w jakiej kolejności się pojawiali Pan Bóg, Adam i Ewa, Australopitek, dinozaury, to są realne pytania przedszkolaków. Ale właśnie ten sposób mówienia, sposób dyskutowania z dzieckiem na tematy religijne będzie łatwiejszy, jeśli takie przygotowanie mini teologiczne będziemy mieli. Oczywiście nie każdy teologię studiuje, nie każdy musi to robić, dlatego też naprawdę warto jest korzystać z takich chociażby różnych form doskonalenia, powiedzielibyśmy, dostępnych dla wszystkich, czyli właśnie kursów, różnych podcastów, audycji, w każdym rodzaju medium w zasadzie, bo i w telewizji, w radiu i też w internecie znajdziemy programy konkretnie dla rodziców, dla rodziców katolickich również, więc Wszystko to jest pomocne, ponieważ tam z jednej strony możemy te tematy mieć przybliżone, a po drugie właśnie inspirujmy się tym językiem, tym stylem mówienia do najmłodszych, bo potem możemy z łatwością naśladować ten język. Przede wszystkim też pamiętajmy, że rozmowa, w ogóle każda rozmowa jest wtedy przyjemna, kiedy mamy o czym rozmawiać, kiedy mówi się, tak skracając może, taką dając konkretną wskazówkę, do ludzi i do rzeczy, czyli do ludzi konkretnych, do tego małego człowieka, naszego dziecka w klasie pierwszej szkoły podstawowej, ale też mówimy do rzeczy, czyli na temat, mówimy dokładnie o tym, o czym dziecko chce słyszeć, więc też starajmy się, żeby te nasze odpowiedzi dotyczyły właśnie tego, więc nie ściągajmy gdzieś tam na manowce dziecka tymi naszymi odpowiedziami. Jak nas pyta konkretnie o coś, tego się trzymajmy. Też tak naprawdę zachęcajmy dziecko do tego, żeby słuchało o naszych doświadczeniach z naszego dzieciństwa, bo to też będzie ciekawe dla dziecka, w jaki sposób my w ich wieku przeżywaliśmy, w wieku naszych dzieci przeżywaliśmy swoją wiarę, co też nas interesowało, czy też jak wyglądało nawet wtedy to może wychowanie religijne, tak żeby dziecko też wiedziało, że i my byliśmy dziećmi, nie tylko Pan Jezus był malutki, ale też i mama, tata też byli malutcy i też w tym swoim dzieciństwie przeżywali swoją wiarę.
No to, że mama i tata byli kiedyś malutcy, to chyba najtrudniej sobie dziecku wyobrazić, <laughs> bo to niemożliwe przecież, żeby mama i tata byli kiedyś małym dzieckiem.
No, trzeba zdjęcia oglądać, to na zdjęciach jest to uwiecznione.
<laughs> Ale niemniej jednak to, o czym rozmawiamy, sugeruje mi jedną rzecz, że rozmowa z dzieckiem jest konieczna, ale też nasze wzrastanie w wierze jest konieczne, żeby do tych rozmów dojrzewać, prawda?
A nawet ośmielę powiedzieć, żebyśmy też mogli dorosnąć do tych rozmów, do tego poziomu dziecka, bo tutaj zawsze mi się kojarzy, kiedy mówimy o dzieciach, słowa Pana Jezusa przychodzą mi na myśl, żebyśmy stawali się jak dzieci, też w tym pojmowaniu wiary.
<laughs>
Więc też nie mędrkujmy, nie kombinujmy, nie wysilajmy się na bycie bardziej teologicznymi od teologów wybitnych, bo nasze nauczanie nie jest nauczaniem ex cathedra, nie jest nauczaniem papieskim, oficjalnym, tylko to jest mówienie do dzieci, więc rzeczywiście starajmy się mówić w taki sposób, żeby dziecko wiedziało, o co nam chodzi. Dlaczego? Dlatego, że jeśli ta odpowiedź dziecka nie usatysfakcjonuje, to jest ryzyko, że dziecko w ogóle zaniecha takich pytań. Stąd też, jeśli już jesteśmy zapytani, próbujmy zrobić wszystko, żeby ta odpowiedź wybrzmiała, żeby była stosowna do wieku dziecka, zrozumiała dla dziecka. I też nie bójmy się posługiwania językiem naprawdę bardzo konkretnym. Sięgajmy po rozmaite analogie, porównania, zwłaszcza do naszego życia rodzinnego, dlatego że jeśli mówimy o Panu Bogu, mówimy o dobrym Ojcu w niebie. Więc też wiele sytuacji, o których będziemy pytani, będzie miało swoje pewne odniesienia, punkty odniesienia w naszym życiu rodzinnym i to też będzie istotne, kiedy wyjdziemy od pewnego porównania. Sięgajmy też po opowiadania, przypomnienie pewnych sytuacji z naszego życia, takich, które mogą być właśnie punktem wyjścia, pewną analogią dla sytuacji związanych z wiarą, z życiem religijnym. Bo to też do dziecka bardzo przemówi i będzie lepiej zrozumiałe, kiedy chociażby, no właśnie, przy okazji mówienia o O spowiedzi. Będziemy mówili o pewnych sytuacjach znanych nam konkretnie z życia naszego, kiedy ktoś komuś sprawił przykrość, kiedy potem trzeba było to naprawić, bo chcieliśmy znowu tak radośnie usiąść razem przy stole, czy też z uśmiechem patrzeć na siebie, a nie tylko mieć w pamięci jakieś przykre wydarzenia, więc nasze wspólne życie, doświadczenie jest kopalnią pomysłów do tego, co potem możemy wykorzystywać w rozmowie z dzieckiem.
Bardzo dziękuję pani profesor za rozmowę. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Rozmawiajmy z naszymi dziećmi, rozmawiajmy o religii, o Panu Bogu, o wierze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.